No ja to wygląda jak schody, a nie ławka. No zacina mi. Zaraz live'a skończę jeszcze raz, mi zatnie to. Proszę mi nie przeszkadzać, jak będę opowiadać historię. Ale to już laguje, serio, ja nie wiem, po live'ie muszę wyrzucić ten komputer przez okno. <clears throat> Mam strzałę jeszcze w ręce. Jesteście gotowi? Jest tak. Historia piękna. Kiedy ona się zaczęła? Łyka wody wezmę i się zastanowię, kiedy... Wiem, kiedy się zaczęła historia Niku Sagi. Jeszcze go zabiję, żeby mi tu nie podszedł i mnie nie hitnął. Dobra. Widzowie, historia Niku Sagi zaczęła się bardzo dawno temu. To może nawet był 2017, coś takiego. Był wtedy... Dziękuję za donata, wyłączę donaty na tą okazję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję za tą piąteczkę, <laughs> dziękuję za miłe słowo.
Wiktoria wpłacił 5 złotych. Siemano, wbilam jeden raz na tego live i tak patrzę, jesteś mega przystojna, haha, wiec lata 5 za piękny uśmiech i mordkę.
Dziękuję. Dziękuję. Wyłączę na chwilę donaty. Okej. Już. Zaczynam historię. Historia Niku Sagi zaczęła się parę lat temu, może 5 lat temu, coś takiego. Nie wiem dokładnie, który to był rok, ale był wtedy taki youtuber jak Alpha Centauri. Też nagrywał z Minecrafta, mało subów miał, ale lubiłem oglądać fajne filmy. Miał takie mega amatorskie, ale całkiem spoko. I Alpha Centauri to jest nazwa gwiazdy. Tam na niebie gdzieś po prostu, nie? Daleko od nas. Ja też kiedyś mega interesowałem się wszechświatem, tymi, wiecie, planetami, galaktykami, tym wszystkim. No i stwierdziłem, że też sobie wymyślę nick od jakiejś gwiazdy. Wymyśliłem od tej podobnej do tej Alfy Centauri. Ja wymyśliłem sobie nick Proxima Centauri. Miałem przez jakiś okres nick Proxima Centauri. Za długi, jakiś taki niefajny. Jakbym przy nim został, to pewnie teraz nie byłbym Sagi, tylko byłbym Proxu, bo tak by się pewnie skrócił ten nick. Na czym ja stanąłem? No, byłem Proxima Centauri, ale no jak mówię, ten nick był jakiś słaby, za długi, więc stwierdziłem, że trzeba go zmienić. I teraz uwaga, my żyjemy w Drodze Mlecznej, to jest nasza galaktyka. I w Drodze Mlecznej jest, na środku, w centrum naszej galaktyki jest czarna dziura, która nazywa się Sagittarius A.
I wziąłem ten po prostu nick od czarnej dziury. Wziąłem Sagitarius A, nazywałem się Sagitarius chyba podłoga w Minecrafcie, grałem tak. Ale to wiesz, był taki nick, jak mnie mieli Sagitarius nazywać, więc zmieniłem go trochę na polskie, stworzyłem jakby imię z tego, które brzmiało Sagitariusz. Nazywali mnie Sanitariuszem, ale dobra. Byłem Sagitariuszem. Sagitariusz byłem przez bardzo długi okres czasu, aż nie zacząłem robić YouTube'a, bo jak zacząłem robić YouTube'a, to Sagitariusz wydawało mi się za długie, on mnie walnie, dobra. Sagitariusz wydawało mi się za długie, więc skróciłem ten nick, po prostu. Od Sagitariusza do Sagiego. Sagi. Tak, Sagitariusz to jest znak zodiaku, strzelec, nie? Więc jestem Sagi po prostu od Sagitariusza. I dziękuję za 260 tysięcy subów.